Cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sprzed FIFA, sprzed Playa przechodzimy na boisko i z tymi oto jegomościami zrobimy challenge pod tytułem karne na życzenie.
Karne możemy strzelać w lewy górny, lewy dolny róg, prawy górny, prawy dolny albo w środek. Czyli 5 strzałów i 5 punktów, po jednym za każdy rzut karny, ale tylko strzelony w wybrane wcześniej miejsce.
Oh, this you crazy mother.
Wojtuś, trzymaj kciuki! Głośniej!
Pocieszające.
Nie! Lewy dół to był.
Co było to? Lewy dół?
No, stara, widziałeś, jak się wrzuciłem?
Nie właśnie. O! Dawid, broń dobrze! O.
Środek.
Przychodzi wieczorem.
Jeden.
O! Środek było?
Środek.
Bramkarz przekupiony jak nic.
Aha, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra.
Strzela na każdy sektor, nie?
Nie, sorry. Prawy.
O!
Prawy dolny.
O, chociaż...
O! No tak.
Nie wiem.
Prawy górny.
Teraz dolny.
Środek.
Był bardziej pewny.
Nie? Tak sobie wyznaczył, gdzie dostanie, stary.
Lewy górny.
Byłek zapakował.
Ja chciałem na siłę, ja nie umiem na siłę strzelać.
Lewy dół. Pomyśl, że ja tam stoję, za ucho. <laughs> Tak się popatrzył. Lewy dolny. Środek. Prawy górny.
Czyli prawy dolny był?
Prawy dolny. Okej.
Haha.
Kurde, ja się tu i tak boję, kurwa.
<laughs> Ucho, ucho.
Dobra, już nie muszę mówić.
Żeby zrozumieć żart z uchem, wbijajcie do Jacoba na kanał.
Ja pierdzielę!
O, centymetr.
Prawy górny. Prawy dolny.
No i czy to był lewy dolny, prawy dolny?
Lewo, nie?
Zaliczamy to jako dół? Dobra, mieliśmy świetną pierwszą rundę, wyrównaną, każdy strzelił po 5 na 5, więc teraz dogrywka, strzelamy bez kwadratów, jest tylko lewa, prawa i środek, trzy strzały. Zaczynamy.
Nie jest tak, że bramkarze idą na wyczucie, nie?
Serio czy nie? Mogłeś mówić. Środek teraz? Spokojnie, ja bardzo nie ten.
Nie!
O!
To był środek?
Nie. Nie.
Gdzie to było?
Lewy. Mówię, bo jak ja się skupię na tym, żeby coś poszło wyżej, to idzie w środek.
To wal ciągle w środek, chociaż jeden będziesz miał.
No właśnie.
Prawy dolny.
O!
Środek chyba.
No to dziękuję, że wygrał. Nie ma szans.
Lewy.
Lewy, nie wiem, czy słyszeliście.
To środek.
Lewy. Prawy.
O, co za gość! O,
Ała. Jaja do szycia.
Środek.
Chyba.
Nie.
Lewo.
O!
Środek, środek.
Którą stroną?
Dobra, teraz dogrywka, wielki finał Lachu kontra Dev i bez żadnego mówienia karne do skutku.
Mówimy czy nie? Aha, dobra.
Szybka śmierć.
Teraz środek wysiadło. Jak na złość. Co jest?
Oh, this you crazy mother. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No nie!
Tyle. Dzięki wielkie. Zwycięzcą naszego challenge'a Dev, drugie miejsce Lachu, trzecie Jcob. Ja niestety na czwartym, ale w challenge'ach u chłopaków poszło mi znacznie lepiej. Zapraszam do oglądania na ich kanałach. Na razie.
Widziałeś, jak teraz siadło? Nie wierzę w to.
Będzie w nagraniu.
Rewelacja, mamy kasę, możemy ściągnąć ostatniego w tym oknie zawodnika i będzie to napastnik.
Jorki Ball czy Jorki Ball? Jorki Ball. Jorki Ball, tak? Okej, to jest takie pierwsza rzecz, którą właśnie też sam nie wiedziałem, jak się to wymawia poprawnie.